Co by tu brać? Chyba te emitery tutaj najlepiej się sprawdzają i trip miny.
A te trip mine jak się zakłada? A wyrzucasz, tak? Czy jak to jest?
Do ścianki przymocowujesz i jest laser, który aktywuje, wiesz.
Ta, no wyrzucę. A, to są takie jakby kapkane pułapki.
Potykacze. O, dobra, no to wyjaśnię, dobra.
Patrz, patrz, tylko że tak najlepiej stawiać, żeby, nie wiem, chociaż tutaj nie jest dobrym. O, tutaj może. O. Pyk.
No, chłopaki na pewno od tej strony będą próbowali wejść. Ja wezmę tutaj, poczekam na nich.
Ja pilnuję B. Słyszę, że obok mnie wpadają.
Mhm.
Wywalili drzwi.
Dobra, to się... Od B wchodzą?
Tak.
Dobra.
Tu są, ej! A kurwa.
Kurde, jak on nie zginął. Jeszcze jeden był na schodach, leży.
Dobra, sprawdzę jeszcze schody.
Yeah!
Ale baty dostają cielaki.
<laughs>
<laughs>
Chce ktoś tą strzykawę jedną?
Ja mam.
Muszę wziąć sobie. Potrzebuję granata jednego.
Dobra.
Rzucali się przestraszyłem.
<laughs> Masz tą strzykawę? To nie ty?
Moja, ale ja tam położyłem ją. Jest spingowana.
No nie, dobra, to już... No dobra.
Czyli leży ciągle tam, nie? Wziąć.
Kurwa mać.
Tu, chłopaki tu.
Lewo.
Arek, podleczę cię.
Czekaj, czekaj, czekaj. Kurwa. Skąd? Skąd, skąd?
Zabity już.
Daj, zobacz. O kurwa!
Kurwa, bać, akurat się odwróciłem.
Nice try, nice try, panowie. Kurwa, mogłem tej EMP tu położyć, ale dobra.
A takiej pukawy się pozbyłem.
Nie wiem. O kurwa, nawet nie Ma ktoś parę groszy na dodatki, na celowniki?
<laughs> Nie stać mnie teraz na broń, a miałem najlepszą.
O kurwa. To chuj. Będzie bez dodatków.
Oni tak biegają tam? Co to za dźwięk jest taki?
Nie, weź mi patrz plecy, okej? Ja to będę wcelowany.
No, z dołu idą? Nie.
Zabiłem dwóch, ale nie wiem, czy jeszcze ktoś.
Jeden został tylko. Dojedziemy ich. Niemożliwe, żeby on teraz to wygrał. Jak zrobi Ace'a, to normalnie kozak.
Chuj, ja wtedy gogle sprzedaję, nie?
<laughs> Możesz oddać za darmo komuś. <laughs>
No to chuj, dam do domu dziecka.
U mnie jest dom i są dzieci.
Żona się ucieszy, trzecie gogle kupię w miesiącu, chuj tam. Będę spał na kanapie.
Gdzieś go słyszę, chyba pode mną jest, albo nade mną. Nie wiem, czy nade mną piętro jest jeszcze.
Dziura w podłodze.
Czemu ja czasami Anetorna słyszę? Albo mi się wydaje.
Ja patrzę, chłopaki, schody.
O!
O!
No to chuj, gogle zostają ze mną.
Ja, udało się. <laughs>
Na bogato.
Dobra, Aurelka wpada.
Mam strzykawkę znowu na oddanie. Kładę tu. W sumie mam tyle hajsu, że nakupuję chyba door blokerów jakiś w ogóle. Bo to chyba ostatnia runda tak czy siak, nie? Czy jeszcze jedna będzie?
Dobra.
Chłopaki, mógłby ktoś popatrzeć tutaj schody? Jeden z was? Ja to się wceluję w to okno.
A jak się używa tych door blockerów?
No drzwi musisz postawić na futrynę.
Musisz w drzwi to włożyć, wiesz?
A, w drzwi.
Mhm.
U mnie na pingu są, na dole.
Kurde, gdzie ty ten pingujesz tam? Dobra.
A nie, to ty tu patrz, dobra, sorry, to nasz.
Jezu.
Oni są piętro wyżej.
Czy ktoś pilnuje B? Są na dole. Przy A.
Masz go tam gdzieś?
Gdzie oni uciekli?
Jeden został. O kurde.
Bajo jajo.
Geek, ty kamperze, kurwa.
Jaki kamper? Jaki kamper? Tak się gra, kurwa.
Tak, razem ze Steady.
Cielaki.
Cielaki jesteście i tyle. <laughs> Dawać Team Deathmatch, pociśnijmy. Proponuję.
No dobra.
Dawaj, A jak wyłączyć
Dobra. Kurwa, bo baterie im się w questie rozładują.
Jak wyłączyć hold to grip?
Jezu, gdzie ustawienia?
Chodź.